Siemano, witam w Kapadocji. Assassin's Creed Revelation. Lecimy dalej. Minecraft zaktualizowany, także można grać. <laughs> Dobra, lecimy sobie dalej z tematem. Przypłynęliśmy tutaj do... To jest wyspa, kurwa, chyba. W skałach drążą i tak dalej. Idziemy szukać dalszej przygody z Eziem razem. Ogólnie tutaj ładnie całkiem jest. Nie powiem, że nie. Mapy nie ma, z tego co kojarzę. Także sobie wbijamy od razu do góry. Nie ma co czekać. Szukamy tego zbiega, czy tej broni szukam? Czekaj, bo już kurwa zapomniałem, nie? Ścigaj Manuela Paleologa. Dobra. Czyli tego Manuela ścigamy. Nie pozwól, by cię wykryto. Mamy synchronizację pełną. No, może być problem, jak zwykle. U mnie to jest normalne. Wszystko się chyba nagrywa. Mam nadzieję, że się nagrywa. O, tutaj nawet są jeszcze te znajdźki. O kurde. Czyli to będzie jakoś oddzielnie. Trzeba będzie to przeszukać po prostu pewnie. Czy coś. Sprawdźmy, czy tutaj nic nie ma. Może jakiś może skarb ukryty albo co. No dobra. Wbijamy sobie tutaj. Kurde, przypomniał mi się Assassin's Creed Origins. Takie kurde trochę krypty, trochę taki Egipt trochę. Katakumby tego. No dobra, weszliśmy gdzieś. Jakieś jaskini rozpusty. Trochę tutaj wrogów najebane. O jacie. Coś mi się kojarzy z tego Revelation ta miejscowa. No dobra. Mamy to zbadać. Tylko tak, żeby mi kurde to nie wykryli. Ja bym chciał. Ja bym chciał, a ty się odwrócisz, gościu? Czy bierzesz tą stronę? No właśnie, o to mi chodziło. Nie wiem, czy on mnie usłyszy.
Hey, what do you think you're doing?
Dalej nie wiem, jak się... Z tego... Nie!
Why aren't we superior?
Wykrył mnie, czy nie? Nie wiem, chyba nie. Nie umiem tylko strzelać. Strzeliłem niby w niego, a nic się nie stało. <laughs> No to jest w ogóle widzę...
We'll be picking up his bloody corpse before long.
Nie widziałeś mnie. Gościu. Trochę jest jak miasto, niby. Ale wydaje mi się, że to nie będę długo siedział. Znajdziemy pewnie tylko Manuela i będziemy wracać. Tam jest kolejna rzecz do zebrania. Chętnie my sobie po nią poszedł. Jeszcze kolejna rzecz. Dwie rzeczy do zebrania tam są. Czyli tutaj będzie sporo tego. Jak to zeskoczyć, żeby się nie zabić? Zrobimy tak. Czekaj, jeszcze raz tą kuszą muszę spróbować. Dobra, teraz zginął. Okej. Ups. To jest sianko. Ale ja chcę po te rzeczy iść na górę. Nie wiem, czy ja później będę musiał to też zbierać jeszcze raz. Wydaje mi się, że to... Ci to w ogóle są jacyś inni chyba niż pozostali. Oni nie wyglądają mi na wrogów. Gdzie te rzeczy były? Tu jest jedno. Drugie było gdzieś na dole. Jakoś pod tym chyba, nie? Czy mi się wydaje? Czy wyżej? Nie no, niżej chyba to było. Oj, oj, oj. Spójrzmy, spójrzmy. No nie, mogę go zaatakować niby, ale...
Is he sane?
Nie wiem, gdzie ta druga jest. Tu jest. Dobra. Wracamy tam na środek, bo ja tam na środku coś muszę zbadać. No jak to się okaże? Pokażcie mi tutaj. Ja muszę wejść chyba na samą górę.
Bodies are starting to pile up around here.
Tak mi się wydaje.
You know anything about it? Why are you... Something to do with this, perhaps?
Już mnie chyba wyczaił ktoś. No tak, to jak będziemy chodzić, to na pewno będzie na samą górę. Kurde. Tędy chyba trzeba wejść. Chyba ta. Teraz? Teraz tutaj. Do góry. Okej. No i co, i teraz tam, ale chyba trzeba się odbić od ściany, tak mi się wydaje. Bo inaczej byśmy tam nie weszli. Dobra, pięknie. Teraz pójdźmy sobie tutaj, a tam zobaczę tylko, czy nic nie ma. Coś tam się chyba świeci.
A nie, zdawało mi się. Tak to będę musiał wrócić na pewno, żeby to wszystko zdobyć. O, tam był skarb. Poczekaj, nie zauważyłem go. Trochę hajsu się zawsze przyda. Dawaj, teraz do góry, wyżej. Teraz, tu. Ktoś do mnie pisze. I co, i stąd muszę teraz obejrzeć pewnie ta synchronizacja. To jest trochę jak Miraż, co wygląda? No i dobra, mapa zaktualizowana. Odszukaj szpiegów Tarika. Czyli co, spadamy w dół, no nie ma tutaj co siedzieć. Raczej. Idziemy sobie tutaj, wejdę na górę. I to będziemy patrzeć z góry jakoś. Szpiedzy Tarika. Gdzie jesteście? Tu ktoś poszedł. Olek tu jest. Dobra. Co jest zlokalizowane? Porozmawiaj ze szpiegiem. Okej.
Hey, do you have your knives?
Okay. Nie uciekaj! Chodź tutaj.
Not so close, Adi Herif.
Gdzie? Ci dam wieprza zaraz.
Easy now. Tarek sent me.
Only you? Why not more?
Po co więcej?
I am enough. Where are your men?
Captured by Byzantines over a week ago. I was dressed to look like a slave and managed to escape. But the others... Are you a capable fighter?
Nie.
I like to think so.
Chujowy jestem w walce.
Well, when you are certain, come find me.
Przecież cię odszukałem, to po co mam cię odszukiwać drugi raz? Okej. Po co by cię wykryto? No nie wykryto mnie, chyba raczej. No dobra, lecimy. Wezmę sobie chyba tutaj po drodze. Sobie weźmiemy tutaj bank. Zaliczymy. Niech mi dadzą hajs jakieś, bo ja tam chyba coś uzbierałem. No tu nie mogę. Okej.
Perhaps later.
No dobra. No to lecimy dalej w takim razie. Nie ma co się zatrzymywać w tej miejscówce, bo tutaj tak będę musiał tutaj wrócić, coś mi się wydaje kiedyś.
Not quite sane, is he?
A to nie jest taka zwykła mapa, tylko taka pewnie na krócej troszeczkę.
I will have the guard on you.
Dobra, to jest chyba ta miejscowa tej babki. Zobaczymy.
Did you happen to see that? We caught another of the Sultan's spies lurking about. A woman this time, disguised as a harlot of low birth.
Złapali ją.
<laughs> Sending his harem girls now, eh?
Szybko, kurde.
It seems the Sultan is running out of skilled fighters. Where did you take her?
Inside, into the prisons. But she won't last long. Not with Shahkulu in charge.
Shahkulu. Zaraz Shahkulu będzie dead. Odkryto obecność Dilary, którą wyrzucono do bizantyjskiego lochu. Jej przyszłość zda się wisieć na włosku. Odnajdź i uratuj Dilarę. Nie będzie za późno. Nie wolno ci nikogo zabić. No świetnie. Jak mam kurwa nie zabijać? A ty kim jesteś, że się tak patrzysz na mnie?
Hiding behind the hood, eh?
Nie wiem, w ogóle tak zaznaczony jest kropką czarną, dziwne. Jak ja mam nikogo nie zabijać? To niemożliwe. Ja bym chciał zabijać. No, wzięliśmy trochę prochu. O, jeszcze tu mamy fragment. Tych fragmentów tutaj może być sporo ukrytych. Ciekawe, ciekawe. Dobra, tylko teraz tak, żeby mnie żebym nie musiał nikogo zabić. Weź tu nie zabijaj.
How soon before my soldiers are trained to use those guns?
A few weeks at most.
Janissaries will know I have betrayed them by now. But do they have the resources for retribution?
Doubtful. The Sultan's battle with Selim commands most of their attention.
Ah! What the hell is that smell?
Bunka ktoś puścił.
Apologies, Manuel. Some of these Ottoman prisoners are so fragile.
Shahkulu, try to moderate your anger. I know the Sultan humiliated your people, but there is no need to spit on men who are beneath us.
Jak ja mam zabić tego Shahkulu? Też bym go chciał zabić.
You take the woman from the prison and bring her to the chapel.
Shahkulu, I don't have the key.
Find it!
Who has the key? You?
I think Nicholas has.
<laughs> Zgubili klucz.
He's on leave in the market.
Christemu, I'd like to run that man through with a spear.
Hey, talk to yourself, taxi.
Czyli co, idziemy po klucz? Idziemy po klucz, trzeba zawinąć go. No dobra. Gdzie ten pan? Jak on miał?
No nieważne, jakiś poboczny strażnik. Hop. Jedziemy na rynek. Szukamy jegomościa. Tu widzę, nikogo nie ma. Są wrogowie. A mam nikogo nie zabijać. No zajebiście. Ciekawy kurde jak. Najlepiej to by się w tłum wtopić jakoś.
Why on earth?
To nikogo nie ma, ja muszę iść do góry. <clears throat> Weźmy sobie tutaj skarb. Póki nikt nie patrzy.
Δεν το πιστεύω.
Dobra, i tu by się przydało jakoś w tłum wtopić. Też, czekajcie, najpierw może sobie ogólnie znajdę tego gościa. On gdzieś tutaj łazi. On gdzieś tu poszedł w tą stronę. Aby uzyskać klucz do więzienia. Okej, czy jak? Najlepiej to chyba było rzucić petardę dymną, co? Się wydaje. Osłona dymna. Nie! Kurwa, dlaczego on zabił? Ja chciałem tego użyć, kurwa. Dobra, to teraz to już za późno. Nic nie widzę!
Like trouble.
A, ja uniosłem jakiegoś debila. Zajebiście. Dobra, no cóż, jak już jest walka, no to walka. W takim razie. Już teraz za późno, już mogę pozabijać. <laughs> Dawaj klucz, pamiu. Odzyskałem klucz do więzienia. Stań się anonimowy, to zaraz się stanie. Tylko sobie ich tutaj powyniszczę. Ale ich się tu zebrało, o kurde. Cała Kapadocja na mnie chyba będzie ze mną walczyć. No co, wy już nie chcecie? Jeszcze tu chcę gość. Chodź, chodź. Miałem zmienić tą broń. Wow. Ale ciężko się... Nie mogę, kurde, rozbić tego. No i tamtego jeszcze ciachnij. Idzie kolejny jeszcze. O mój Boże. Chodź. No. No walisz.
Jeee, kurde, toporem. Ilu ich jeszcze tutaj się zbiera? Kościół, nie mam czasu na ciebie, nara. Wróć do więzienia i wyzwól Dilarę. Kurde, nie udało się tego. Nie tego guzika użyłem, no bo tutaj w tym asasynie tak jest nieintuicyjne to kurde strasznie. Ja chciałem rzucić petardę, on mi go zabił. Zajebiście, nie? Będzie trzeba to powtarzać pewnie.
Wow, he's got a sharp tail.
Serio? Teraz was to tyle się narobiło? Dobra, zaraz zawalczymy, chodźcie. Idę tylko pod cele. Dzisiaj na jolo, kurde, nie? A nawet mnie nie dogonili. Chyba. Gonią mnie. Topór jest spoko, ale on jest ciężki strasznie. Ja nie lubię takich ciężkich broni. Dawaj, Dilara.
You took your time.
You are welcome.
No ci kurwa zaraz dam długo.
Aman Allah. What is that?
Not everyone was taken prisoner.
Poor men. Allah city kutsasın. That Turkmen renegade did this. Shaku.
Szakuhulu.
I'll kill him!
Wait.
Idziesz go zabić? No i dobra, to ja idę z tobą. Czemu by nie? Nie wiem, od razu za nią. Nie ma co czekać. Nie ma co zwlekać. Oj. Jak się tu ładnie skakało, teraz jakoś dziwnie to idzie, ale dobra. Gdzie ona poszła, taki kawał?
He's risking more than his neck.
Porąbało ją. Ja mogę tutaj kupić mapę? Czekaj, czekaj, bo to jest sklep z książką. Pewnie można kupić mapę tych... Mapę znajdziek.
Quite the athlete, the old man.
Tak się wydaje. Kojarzę, coś takiego tu było. <clears throat> Właśnie, są mapy skarbu. Kapadocja, mapa skarbu 1. I mapa skarbu 2. Okej. I to chyba tyle. Coś tu jest jeszcze. Karty ze wspomnienia. Tworzenie wszystkich kart ze wspomnieniami Ishaka Paszy. 13 tysięcy, Boże. No dobra, jakieś mamy te skarby. Tutaj coś na górze było w ogóle. Okej. Jest jakiś skarb na górze.
His mental health is questionable.
Dobrze, warto mieć, to sobie od razu pozbieram po drodze. <clears throat> Czyli mapy mamy, tylko jeszcze to jakieś te wspomnienia Ishaka, czy coś takiego. Trzeba będzie kupić. Później. Przepraszam, że na łeb skaczę.
Madman.
Że one kosztują... Ej, pokazały mi się chyba też te. Czy nie? Czy to mi się po prostu pokazało, bo tak. <clears throat> Dobra, i tu na górze coś jest, ten gdzieś. Albo na dole. A tu jest, o. No dobra, teraz idziemy chyba na górę. Jak mi się wydaje. Ta, ona tutaj czeka już.
You do not cooperate very well.
I'm here to rescue my men, not make friends. Right there.
That armor is too thick for bullets. I will have to get in close.
Janos. We have to help him.
Shakulu torturuje jeńców osmańskich. Zabij Shakulu, nim ktokolwiek jeszcze zginie. Nie pozwól, by Janos utracił więcej niż połowę swojego zdrowia. To jak ja mam go kurde zabić? Mogę tam jakoś... No nie tu, Ezio. Aha. Wejdę tam w ogóle. Jeden cel. Drugi cel. Trzeci cel. To jest skrzynka jakby co. Czwarty cel. I Shakulu teraz walony jest na łeb. Shakulu! Shakulu leży.
Men who make a fetish out of murder deserve no pity.
Leżeć, śmieciu. Ojebany, jaki twardy.
I'm only visiting.
A może byś tak Ezio wyciągnął broń, co? Dobra, Szakululu leży. A, myślałem, że jeszcze będą oni się walić tutaj ze mną, ale...
Sen çok yaşa Dilara.
Can you walk?
Evet. The rifles you brought, they should be destroyed.
Most of them don't actually work. But the gunpowder is real. We could not fake that.
Bene. Keep out of sight until you hear the explosions. Then you run.
Explosions? If you do that, all hell will break loose. You'll panic the entire city.
See, I am counting on it.
And then what?
Then I find Manuel Paleologos.
No, no. No, mamy 23 minuty nagrania. Czekajcie, gdzieś był skarb. Nie wiem, czemu on jest nieoznaczony, tak jak tamte były. Ciekawe. Bank już się odrodził, więc można chyba wziąć z banku ten i kupić te mapy. Tego szaku, coś tam. Czegoś tam. Ten se leży, niech se leży. Kupimy po drodze sobie tutaj apteczkę, bo nie wiem, ile mam. Trochę mi życia się stegowało. No jeszcze jest sporo. No dobra, niech będzie.
Ah, yes, much better, friend. You'll see.
Niech będzie. I teraz tak, do banku by się przydało gdzieś tam po drodze wstąpić. No nie pamiętam, gdzie ten bank jest. Tu jest bank. Pójdziemy sobie do banku. Pójdziemy sobie do banku, weźmiemy pieniądze i będzie nas stać na odkrycie tych zagadek.
Action concluded.
Znaczy tych wspomnień. Gdzie to było? Gdzie ta... No na mapie powinno być chyba, nie? Dobra. To jest tu. Pójdźmy sobie tam. Ja chcę kupić sobie te mapy. Z tymi.
I to chyba w sumie 25 minut, chyba w sumie będziemy zakończać odcinek, już nie będę robił kolejnej misji stąd. Albo po co? O, co tu jest? Co to? A to skarb, tylko zwykły z tym. Kurde, no, z tymi składnikami.
What is that old goat up to?
Chyba jest na dole, a nie na górze. Mi się wydaje. A może i tu?
That can't be fake.
Dobra, pokaż mi to. Mapie skarbu, karty ze wspomnieniami i szaka. No zobaczymy, co to będzie. Księgę jakąś? Nie mogę księgi kupić żadnej.
Ευχαριστώ for your patronage.
Coś mi się tu odkryło? Na tej mapie? Kurwa, nie bardzo. <laughs> Kupiłem coś, nie wiem co. Mapa regionu została uaktualniona. No to zajebiście. Została uaktualniona. Weźmiemy sobie ten skarb. Dobra, będziemy kończyć w takim razie. 26 minutek. Ja sobie tutaj pozbieram do końca jeszcze te rzeczy. Te skarby. I później już w następnym odcinku zaczniemy sobie kolejną misję. Z poszukiwań Manuela. Także zostaw jakiego lajeczka, jakiego komentarzyka dla Stefanka. Wpadaj na streamki i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema!